Witajcie. Znajdujemy się w Domu Kultury Kolorowa, gdzie za moment odbędzie się uroczyste wręczenie nagród w konkursie plastycznym dla przedszkoli pod tytułem Ptaki Zwiastuny Wiosny. Zapraszam serdecznie. Co wykonaliście na konkurs plastyczny?
Ptaszki. Różne rodzaje ptaków.
A jakie to były rodzaje ptaków? Łabędź?
Tak.
I jakie jeszcze? Tylko łabędzie?
Nie.
A co jeszcze?
Kogut.
Kogut.
Papuga.
I co jeszcze?
Jaskółka.
To już 11. edycja konkursu plastycznego. Tym razem tematyka wiosenna.
Tak, proszę panią, 11 lat temu podjęliśmy temat wielkanocne tradycje. Po iluś konkursach tematyka się wyczerpała, już nie mogliśmy robić więcej, no bo były i koperty, były i różne elementy związane z tradycją wielkanocną i w ubiegłym roku rozpoczęliśmy edycję wiosenne tradycje. Nawet nie wiedzieliśmy, że w tym roku ten temat dość trudny wydawało nam się, ptaki zwiastuny wiosny. No, takim się cieszyć będzie powodzeniem, że będzie aż 275 prac z 69 przedszkoli. Chyba to jest potwierdzenie tego, że jednak w przedszkolach te panie, które prowadzą pieczę artystyczną, potrafią wykrzesać u tych dzieci naprawdę bardzo ciekawe pomysły, bo niektóre prace są naprawdę wspaniałe.
Co wykonałyście w konkursie plastycznym?
Wykonaliśmy ptaki.
A w jakich kolorach wasza praca była?
W róż.
No, ale w jakich?
Olusiu, tutaj jest nasza bliziutko, to możesz pokazać pani.
Kolorowa. A z czym wam się kojarzy wiosna?
Z latem.
I z czym jeszcze?
Z liściami. Z kwiatkami.
Dziewczynki dużo malują w przedszkolu?
To jedna z ulubionych czynności dzieci, tak? A zwłaszcza dziewczyny, które lubią, używają dużo kolorów, barwy, tak? Dominacja, tak? A zwłaszcza różowy i fioletowy.
Od którego roku życia dzieci już powinny malować czy wykonywać jakieś prace plastyczne?
To znaczy w przedszkolu jak najbardziej już kiedy trafiają, ale myślę, że im prędzej będą się zaznajamiały z różnymi technikami plastycznymi, tym lepiej dla ich wyobraźni, rozwoju i kreatywności.
A który ptak jest największą oznaką wiosny?
Łabędź. Bocian. Bocian.
Bocian. A co najbardziej lubicie w wiośnie?
Kwiaty. Kwiaty i rośliny. I motylki. Motyle.
Natomiast patrzę z podziwem, ponieważ ja mam taki marny zmysł plastyczny. Nie potrafiłabym chyba zrobić większości z tych prac, które tutaj mamy. Także bardzo się cieszę, że po prostu dzieci czymś się interesują. To najważniejsze, żeby dzieci, młodzież miały jakieś zainteresowania, coś robiły, coś, co je cieszy, a po charakterze tych prac widać, że to, co robią, je naprawdę cieszyło, bo są to prace bardzo wesołe, kolorowe, rzeczywiście wiosenne.
Co najbardziej lubicie? Tak, i co najbardziej lubicie w tych świętach?
Kurek. Chlebek. Jaja. Jajka z czekoladą. Jajka. Króliki.
Jest nawet bocian, oczywiście, słuchajcie, wierzy się nawet, że jak bociany do nas przylatują, to jest taka legenda, że one przynoszą na skrzydłach resztki śniegu. Czyli że one nam już przynoszą wiosnę ze sobą, tak?
Jak podobały się Pani tegoroczne prace plastyczne dzieciaków?
Bardzo, są bardzo różnorodne, widać różny stopień trudności, wielość materiałów, pomysłów. A ja się cieszę dlatego, że jest to kolejna inicjatywa, tym razem Domu Kultury, ale zaadresowana do tego samego typu odbiorców i ta, która właściwie działa, można powiedzieć, na województwo mazowieckie.
Mamy szpaka, bocian, kos, jak jeszcze znacie? Wrona, czapla, gawron.
Zajączek damy.